No siemka, no witam w mojej kuchni. Dzisiaj na rybkach. Wiem, że nie powinno się mówić z pełną buzią, ale mam mało czasu na nagrywanie takich głupot. Akurat sobie robię przerwę na jedzenie. No wstęp nagrywam już po tym, jak odbyło się prawie całe moje łowienie. No na razie <laughs> nie będę wam zdradzał szczegółów. No i zapraszam do obejrzenia filmiku. Życzcie mi smacznego. Cześć. Chodź, koleżko, chodź. Chodź, chodź, chodź. O, i proszę. Nie tak jak z haczykiem pojedynczym, nie? To tam już. Czy... Rosja. Grow up to thirty? <gasps> O, fuck. To jest największa ryba w tej rzece.
Kurde, kolego, kolego, kolego. Ja chcę cię wypiąć. Spokojnie, ja ci nic nie zrobię, koleżko. Wiem, że się troszkę... Ale ty jesteś delikatnie naprawdę zapięty, patrz. Super delikatnie, no patrz. Koleżko, ty naprawdę jesteś tak delikatnie zapięty, że tobie się nic nie stanie. No, nie ruszaj, dobrze? Widzisz, już. Taki pstrążek. Jest. O, ho, ho. Kurde, nie wiecie, jak długo na to czekałem. To już jest naprawdę sytuacja taka, że cieszy mnie bardzo ta mała rybka nawet, nie? Kurde, widzę, że tutaj troszkę zamknęłaś, kochaniutka, ale spokojnie, spokojnie. Otwórz pyszczek tylko, tylko pyszczek otwórz, no. Słyszysz? Otwórz pyszczek, no.
O, widzisz? Już ładnie ci wyszło. O. Yo, głupio mi trochę nagrywać podsumowanie tej rybki, ale no cieszę się, <laughs> że ją złowiłem. Podjaśnimy się. Oj, no właśnie. Głupio mi nagrywać takie podsumowanie, bo ryba nie jest duża, ale no cieszy mnie bardzo, więc szybko nagram taki widoczek na nią i już ją wypuszczam. No zapięła się fajnie za trzy groty. No jak widzicie, no jakoś nic się jej nie stało. Taka nieduża, nie wiem, może dwadzieścia centymetrów miała. Ma. No, no z dwadzieścia ma na pewno, nie? O, taka rybka i śmigam. No, siemano. O, jest, jest, chodzi. Coś mi uderzyło.
Teraz?
No. Okej.
A to jest
Nie, to jest głębiej w tym miejscu. A miejscówkę mamy zajebistą.
A tu u mnie jest.
Aha, to rzucaj tutaj pod te, pod drzewko.
O, na krzyż drugi.
Nie no, to ja się tam jakoś uciasnę, uciaśnię, nie? Podeszły mi małe. Trzeba tak... Jest mała rzeka, to trzeba, wiesz, finezyjnie rzucać.
Uuu, ho, ho. Ale blachary złowiłeś. <laughs> Odebrać ci?
No weź go. I proszę zdjęcie.
Czekaj, bo za oko go trafiłeś.
Nie gadaj.
O.
O, żeż kurwa.
Nie, nie wypuszczaj go. Zwariowałeś? <laughs> Dobra.
Nie, nie jest taki duży.
Kurde, ale wiesz jak się poczułem, jak mi na ósemkę wziął.
Ale kroplę ma znowu, patrz jakie bomby.
Ja. Czekaj sekunda.
Wy, wypnij mi tego najpierw.
Ale czekaj. Dobra, kto ma uwierzyć, to uwierzy. Ja się cieszę, bo dzisiaj miałem słaby dzień, nie? Zdjęcie, wiesz. O! Dobra, uciekamy, bo nas bóbr zje. Fuck. Widziałeś, gdzie się rzucił, czy nie? Widziałeś, gdzie się rzucił, czy nie? To ja się cofam porzucać tam. O kurde. Patrz, co znalazłem. O. Rower chcesz? Ta, ale serio mówię, że rower tu jest. <laughs> Chodź, zobacz. To jest zamulone całe. O.
To rama chyba.
Nie, cały jest, bo to jest kierownica i czuję, że ruszasz tym.
A bo linki idą.
Tu gdzieś chyba na wlewie, wiesz? Się też nie zauważyłem dokładnie. Gdzieś tu w tych okolicach chyba. O, to będzie zwariowana. Przy sobie wojownika. Świat. Wraca.
Kurwa, biały.
Czekaj. Kur...